Witajcie, dzisiaj mam taką ciekawostkę. Dostałem od kolegi na testy filtr wewnętrzny kominowy od Tunze Comline Filter trzydzieści jeden sześćdziesiąt dwa. Także zobaczymy, jak to wygląda tutaj na pudełku, czym się producent chwali, jak ten filtr wygląda z bliska. Ja postaram się go dać do jakiegoś mojego akwarium, zobaczymy, jak sobie dmucha. Także zapraszam serdecznie na film. Filtr wewnętrzny kominowy od Tunze trzydzieści jeden sześćdziesiąt dwa. Co to jest filtr kominowy? Jak kojarzycie kominy w akwarium z sampem, na przykład w morskim, woda się wlewa od góry, wpada do zbiornika technicznego, do sampa, tam się filtruje i wypada do akwarium. Tu jest bardzo podobnie, woda nam wpada tutaj od góry, przechodzi przez media filtracyjne i wychodzi tutaj, a czyli ten filtr ma jeszcze dodatkowo zasys od dołu. To jest bardzo podobne rozwiązanie, jakie stosuje Juwel we swoich akwariach, w tych swoich filtrach wewnętrznych BioFlow. Tam też woda wchodzi od góry i wychodzi bokiem. Ale czy to działa jako skimmer? No w kominie to słuchajcie, wiecie, tam jest grawitacja, duża, duży spadek, więc ta, te syfy, które z lustra wody nam wpadają do komina, na bank jak wlecą do skarpety filtracyjnej, to z niej nic nie zostanie. Nie, może nie z skarpety, ale z, z tego syfu. A tutaj wiecie, ta woda tak se pływa, pływa, trochę jej wpadnie, trochę nie wypadnie, więc jako skimmer to się za bardzo nie sprawdza. Zauważcie, że Juwel też wypuścił właśnie o ten swój skimmerek taki, który się podpina bezpośrednio do tego ich filtra BioFlow. Także coś musi być na rzeczy, że to jako skimmer to tak nie bardzo. No ale dobra, Tunze, porządna, yy, ceniąca się marka. Akwaryści słonowodni ją doskonale znają. Jak tutaj na społeczności dałem zdjęcie tego filtra, to się od razu pytali, czy morszczaka zakładam. No nie, nie, to jest tylko tak do testów, do zabawy. E, także jak najbardziej w akwariach morskich taki filtr na pewno się sprawdza, bo to są porządne, solidne konstrukcje. Może nie wyglądają jakoś fantastycznie, ale są trwałe, a o to nam tutaj chodzi. No dobra, no to wracając do teorii, co na tym pudełku jest. No dobrze. Comline Filter trzydzieści jeden sześćdziesiąt dwa do akwarium świeżych, jak i słonych, czyli no do słodkich i morskich. Energooszczędny, tu jakaś co, synchronizacja, P M Motor, Tunze, Hige, że super efektywne, to jakiś marketing. Co mamy z boku? Schemat działania urządzenia. No zobaczcie, tutaj woda nam wpada przez ten komin, przechodzi przez media filtracyjne i tu mamy pompę, wychodzi nam tutaj. Dodatkowo mamy jeszcze jeden zasys z wody tutaj z boku urządzenia.
Przyssawki magnetyczne i miejsce, że możemy sobie ukryć grzałkę. Tylko tu coś jest napisane po niemiecku, że siedemdziesiąt pięć watów, więc podejrzewam, że grzałka o maksymalnej mocy siedemdziesięciu pięciu watów. Dodatkowo jakaś wielka powierzchnia filtracyjna do siedemset osiemdziesiąt centymetrów sześciennych, czyli tutaj podejrzewam, że chodzi o media, że nasza powierzchnia filtracyjna to prawie jeden metr sześcienny wyczarowany z jednego litra. Takie coś. E, uchwyty magnetyczne do szyby maksymalnie dwanaście milimetrów. I tu jeszcze uważać, żeby sobie paluchów nie połamać. No i regulacja mocy i tak samo pobór prądu od dwóch i pół wata do czterech i pół wata. Czyli urządzenie ma sterowaną moc. Tutaj widziałem jeszcze gdzieś z boku dalej tych, e, więcej tych informacji technicznych i zobaczcie, że to urządzenie, weźmy sobie na angielski, pompa od dwustu pięćdziesięciu do ośmiuset pięćdziesięciu litrów na godzinę. No fajnie, że to można tym sterować, to przy przeliczeniu na galony i wtedy mam od dwóch i pół wata do czterech i pół wata na dwieście trzydzieści woltów. E, wymiary urządzenia. Tratatata. Tratatata. Dobra. Tratatata, bo nie po polsku, nie? Nie będę udawał poligloty, że wiem, co tam piszą. Design z Bawarii. Ja nie wiem, czy Bawaria to jest stolica designu. Prędzej bym się pokusił jakiś Neapol, Paryż, Rzym. Ale Bawaria? Pozwolicie, że nie skomentuję designu bawarskiego. Akcesoria w komplecie, instrukcja niestety po polsku nie ma. Gwarancja i fajna ulotka informująca, że jak masz rozrusznik serca, to będzie twój ostatni filtr, jak zaczniesz się tym bawić, także nie polecamy osobom ze słabym serduszkiem. To jest taki dystans do środka, znalazłem w instrukcji, możemy sobie tam jakby przegrodzić, zrobić przegrodę na media, spróbujemy go tam włożyć. I co tu mamy jeszcze? Mamy jeszcze bawarską skarpetkę, proszę bardzo. Pojemność dwa kilo, dwa litry jest naprawdę spora. Na zimę w sam raz. Proszę bardzo, gustowna bawarska zieleń. Do tego mamy klipsa do skarpetki i jakieś gumowe. Nie wiem, co to jest. Nie wyczytałem. Nóżki, dystanse. Hmm, hmm, hmm. Już tak patrzę, wiecie. Nie, nie wiem na razie, co to jest. Poszukam instrukcji poza kadrem, żeby nie było. No i patrzcie, to są magnetyczne uchwyty na szybę dwanaście milimetrów. Ja nie jestem w stanie tego rozłączyć. Więc jak pociecha dziesięcioletnia będzie to sobie chciała zamontować, to będzie pop-, musiała poprosić tatusia, żeby przyszedł z łomem i madłem i ciężkim sprzętem, bo, no bo to można sobie na licznik prądu założyć i mieć prąd za frytkę, bo to się nie Kleja. Dobra, to jeszcze samo urządzonko. Błyszczące. Tu mamy regulowany wylot wody. Tak, to się obraca, w którą chcemy stronę. Tu jest ten komin, wlot wody. Patrzcie, to są te gumowe dystanse tutaj pozakładane, bo to jest ten magnes. Tu mamy zasys wody boczny. Tu jeszcze uwaga z tą grzałką, heater siedemdziesiąt pięć watów, made in Germany, nie jakiś tam Chińczyk. Osmolator level. Tutaj maksymalny poziom wody. Jak polecimy, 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 to gdzieś tak w połowie kratki. I tu jest zaślepka na grzałkę. Spróbujmy się dostać do środka. Widziałem w instrukcji, to trzeba nacisnąć, wtedy ten front schodzi. Mhm. Zszedł mi tył. To się na pewno wyciąga. Co mamy w komplecie? Gąbeczkę. Wata. I to by było na tyle, ale ja bym się chciał do tego dobrać. Tu widzę zatrzask. Pamiętajcie, nigdy nic na siłę. Niemiecki inżynier przemyślał to bardzo dobrze, a my możemy co najwyżej to połamać. Siateczka zabezpieczająca, pompa. Aha, żeby ją wyciągnąć, trzeba zdjąć osłonkę. O! Wszystko się rozkłada jak klocki Lego. Tak patrzę, co tu jest. Dobra, spróbujmy to zrobić w ten sposób. A zobaczcie, tu jest regulacja mocy samej pompy. To się po prostu jakoś przekręca. O, teraz jest na maksa. Teraz jest skręcone. Mogę się tu dostać? Mogę. No cwane rozwiązanie. No jak regulować mocą pompy? Bo tak, już na mnie leci. Tak, leci na maksa. Wirnik. Rozkładany. Widzieliście, prawie mi zaskoczył.
A jakaś inna regulacja mocy, bo moim zdaniem, słuchajcie, czy... Znaczy nie znam się, nie jestem jakimś tam ekspertem od silników elektrycznych, ale tak sobie pompa jak jest, chodzi na cztery i pół wata, to tak ja tylko zduszę przepływ wody, a pompa to się chyba kręci dalej tak samo na cztery i pół wata, ale mogę się mylić, bo wypisali, że jak tym wyregulujemy, to będzie dwa i pół wata. Nie wiem, jak ktoś się zna, to niech da w komentarzu info, że ty się, Zenon, nie udzielaj, bo faktycznie jak przykręcisz wypływ wody, to i automatycznie pompa zjada mniej prądu. Moim zdaniem zjada tyle samo. Ale podkreślam, ja się aż tak nie znam. Nie wiem, jaki to może mieć wpływ. Co tu jest napisane? Od dwa i pół do cztery i pół wata, to jak byk. Podnoszenie wody zero przecinek siedem metra. Niemiecka pompeczka. I P sześćdziesiąt osiem. Nie wywalać do kubła. No certyfikaty. Jeszcze tu coś jest? Coś jeden metr, ale nie wiem, co znaczy ten symbol. No i oczywiście Kuba. Dobra. To jak to było? Jak to było? Jak to było? To był wylot. Aha, ten kabel tu jest w środku. Tak to się składa. O, zatrzask, cacy. Ale ja nie chcę jeszcze tego składać. Ja chcę tu zrobić sobie coś takiego. Nie. Słuchajcie, jak tu miała wchodzić grzałka, no to raczej ta kratka powinna iść tak. O, dokładnie. No i co? Tutaj mamy gąbkę i tą fizelinkę. Taki wiecie, w przekroju wam to chciałem pokazać. Czyli można zrobić tak, albo można, słuchajcie, to wywalić. Wziąć bawarską skarpetkę zasypaną gruzem, wsypać ją tutaj i przykryć gąbką. No jest tu sporo tego miejsca na media, także jako wewnętrzny filtr ta biologia będzie miała gdzie tu żyć, ale i tak jak patrzę na gabaryt tego urządzenia, to ono jest takie, a na media mamy tyle miejsca. Także jakbyśmy nawet wypchali tą skarpetę na maksa, to tak, chyba żebyśmy ten ogranicznik wyjęli, ale no to pompa nam tu będzie przeszkadzać. No dobra, złóżmy to. Zobaczmy, jak to hula. A, jeszcze jest to coś.
Jeszcze jest to coś, to się też tu jakoś montuje. Sekunda, sprawdzę to poza kadrem. O, tak to powinno być. To powinno być założone na stałe. I tu mamy to miejsce na grzałkę. I teraz wszystko pasuje. Tu nikt nic bez pomyślunku nie robił. O. Także tu mamy przedział pompy, tu mamy przedział filtracyjny. Takie coś. No, fajnie, bo sobie można filtr rozebrać w poprzek. No dobra, składamy urządzenie, ale bez, bez tych cudów. I teraz coś z kaszaniem, widzicie? Bo to miało iść tak. Tu jest, tu jest nawet, zobaczcie, prowadnica na kabelek. Udało się. Materiały dobrze docięte, spasowane, bez zadziorów. O, i jest nasza krateczka. Tego można sobie to w sumie podarować, bo jakbyśmy dali skarpetkę, to mamy więcej me- miejsca na media, nie? I tu nasz wylot. A damy do góry. To nie wiem, jak to szło, a tutaj dobra. To mi to nie jest potrzebne. Media też nie. Zobaczmy sobie, jak to dmucha, ale to u mnie trochę posiedzi, więc w sumie gąbeczkę można dać. Więc jak ją zmoczę, nie będzie tragedii. Udało mi się odczepić te magnesy. Wypiłem sześć kaw i od razu pomogło. To jest świetny patent, powiem wam. Na mocowanie filtra wewnętrznego do akwarium, no bo magnes nam się nie wypaczy jak przyssawka, jak jest mizernej jakości. A one tutaj od szyby to nawet, nawet spoko odchodzą. Dałem go tak na środku. To moje testowe małe akwarium. Zobaczymy, co on tu zrobi za przeciąg. On to, to ono ma ze trzydzieści pięć litrów. Pompa osiemset. Piękna praleczka tu powinna być. Nie no, ładny jest ten filtr. Tak na początku się śmiałem, że jakiś on taki brzydki. Może być. Ale to jak wiecie, kwestia gustu. Zaleję to wodą, zobaczymy, jak to hula.
Nie będziemy marnować tyle wody. Ja go dam po prostu niżej i już. O. Idealnie. No to zobaczmy, jak chodzi. Czy jest cichy? Aha, przedłużacz potrzebny, sekunda. A włączamy do prądu. Działa. No, robi tutaj delikatnie praleczkę. Słychać go. Ale to jak każdy filtr w sumie, nie? Nie jakoś super głośno. No ale słychać. Zobaczmy, czy to się sprawdzi. Jako skimmer, no bo jako filtr na pewno. Zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Także spokojnie możemy tego używać sobie w akwariach. Ale zobaczymy, czy to się sprawdzi jako skimmer. Mam już pokarm. Hmm, no jako skimmer, jak widzicie, to o, o, tu, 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 tu. A, zassał jeden. Hmm. Drugi. Coś tam zbierze, nie? Ale nie jest to typowy skimmer, który ma zasysać jak szalony z lustra wody. Kolega nawet, słuchajcie, on sobie kupił tego Chińczyka, co ja mam. On mi go zresztą przysłał. I no, używa go zamiast tego, bo jakby dodatkowej filtracji nie potrzebuje. Chciał skimmer. Więc no cóż, podsumujmy. Czy Tunze jest dobrym filtrem wewnętrznym? Jak najbardziej tak. Porządna moc, na pewno będzie nam dobrze filtrować akwarium. Mamy sporo możliwości z konfigurowaniem mediów w środku, czy to będzie gąbka, wata, czy ceramika. Jakość użytych materiałów bardzo dobra. Teraz, czy Tunze jest dobrym skimmerem? No nie, lepiej się sprawdzi tani Chińczyk lub droższy brat oryginał. Jako skimmer coś tam zbierze, ale no nie jest to jego podstawowa funkcja.
No i pozostaje nam cena. Kryterium ceny zawsze jest indywidualne, tak? Nie jest to chińska tania podróba, tylko niemiecki produkt z Bawarii. Cena u nas to około dwieście siedemdziesiąt złotych średnio. Czy dużo, czy mało, no każdy musi sobie to sam powiedzieć. Pamiętajcie, że generalnie ludzie kupują te filtry do akwariów morskich, a wydatek przy akwarium morskim dwieście siedemdziesiąt złotych to naprawdę jest niewielka cena za filtr wewnętrzny porządnej jakości. Także tyle na dzisiaj, trzymajcie się ciepło, cześć!